No i kolejna część nowości i promocji w C C C za osiemdziesiąt złotych są te budki, ale słuchajcie, chodźcie w ogóle ze mną, przejrzymy sobie, co tutaj jest fajnego. Wszystko jest praktycznie na czerwono, zobaczcie, jak jest dużo przecen. E, tutaj od Lasockiego, zobaczcie, fajne są takie sandałki na białej koturnie, sto dwadzieścia złotych, znaczy biała ta podeszwa, ale one są naprawdę mega giga wygodne, także strasznie Wam polecam. Jeśli jesteście tutaj nowi, to też mi będzie bardzo miło, jak zostawicie subskrypcję oraz łapkę w górę, sto trzydzieści sześć złotych. Tutaj mamy takie mokasyny, czarne, brązowe, y, czy beżowe na przykład. One są z zamszyku i kupicie je za sto czterdzieści cztery złote. Natomiast te przecenione są na dziewięćdziesiąt złotych.